Siemanko, dzisiaj witamy w nowym odcinku, gdzie znowu gramy reaktywację, bo to świetny tryb i dzisiaj po raz kolejny robimy Rocket Ride'a, może się uda, może nie. Patrząc na drop rakiet oraz rakietnicy, jest to na to bardzo mała szansa, ale jak tego nie zrobimy, to będzie piekła pupcia. Dziękuję. Lecimy, czy jakoś tak.
Ja asymyry robię.
A, nawet nie słyszę. <laughs> Fajnie.
Naprawdę nie słyszysz?
Nie, nie słyszę.
Ale gówno.
Real.
Nie wiem, czy to moja asymyry będzie słychać na nagraniu, ale jak ty nie słyszysz, to nie wiem, czy będzie słychać.
Znaczy Discord też dużo tłumi, nie? Więc różnie nie może być.
No bardzo dużo.
No, czasami za dużo. A, tu nie ma. Aha. Myślałem, że jest.
Ja mogę mieć też te tłumienie włączone, że jak za głośno gadam, to jest, wiesz, tłum. <laughs>
Ja spadłem z wysokości, bo jak jest ta wieża przy zajeździe, to i się skopujesz w dół i masz, wiesz, skrzynki.
Czy ty zaznaczasz na przyjemny i lecisz na zaciszny?
No jakoś tak ten, taki jakoś miałem idealny landing, to nie?
Fajnie.
Tak, jakoś wyszło. No nic nie straciłem. Mówię, będę mieć lepsze itemy.
O kurwa!
Wypadło mi dokładnie to samo. Szara MK i niebieski karabin piechoty. Nie?
Mhm.
Zarąbiście. Tam jest złota skrzynka. Znaczy, Boże, legendarna. Wow. Spaza daj, spaza daj, spaza daj. Wieloryba dało. Taki młodszy, bardziej upobrat spaza.
Nie gadaj. O kurde! Jakiś typ mi na mordę wleciał.
Surprise, motherfucker.
Ciekawe, ciekawe. Czyli biorę to zamiast biega.
Ale to dlatego, że pompy nie miałem.
No. Tak to by czu...
Widzowie, ale jeszcze zawiodłem, widzowie. Macie spóźniony odcinek, widzowie, bo ja się zawiodłem na was. Pod ostatnim odcinkiem były tak słabe wyświetlenia, że ja nie wiem. Kurna no.
Dobra.
72.
Dobra.
Jeden leży. Skibidi.
Polećcie ten film znajomym. Nie wiem, mamie, tacie. My nie przeklinamy, my jesteśmy family friendly. Niech obejrzą, niech będzie te jedno wyświetlenie więcej, bo taka ładna miniaturka. No też może nie najlepsza, ale tak to jest, my zaczynamy, tak? Czasami jest lepiej, czasami gorzej. Więc
Teraz jest gorzej. Też jak jest.
no teraz akurat gorszy okres. Kuźwa, czy wy mi dacie bronię ułożyć?
Nie. Ty, a to są... To nie robią w ogóle. Jeden powalony.
Dobra, jeden tam jest. No co za uciek? Uciekinier. O, tam jest, tam jest.
Ja go gonię, mam w dupie.
Tam jest, tam jest kolega.
Tu mam typa sobie.
O kurna!
8. Nie wierzę w ludzi.
Co za spamer. Dobra, daj macy przynajmniej. A gdzie ten kolega sympatyczny?
Nie wierzę. Nie wiem właśnie.
A jakby tu pod daszkiem siedział? Nie. Ale ma fajną lotnię ten gość.
O, i fajny skin.
No, Lala Cloft chciałbym mieć.
No ja też. Ja też.
Tam jest gość na górze chyba. O! Jest, jest.
Ale Lacroft.
Ale tu w tym budynku jacyś ludzie byli w ogóle inni.
Dawaj, spamuj go, on ma tak mało.
No, spamię, spamię.
Cymy w niego.
Aha, lecimy.
Dobra. Jeden leży z
No dawaj, dawaj go! Nie!
Kilofuję go.
Ty jesteś inny.
No, no nie miałem mamo.
O mój Boże.
<laughs> Ty mnie tak trzymałeś jak jakąś małpę w klatce XD. Dasz radę, wierzę w ciebie. <laughs> Nic ci nie pomogę, ale wierzę.
Ale on mi ścianę, schody mi na mordę postawił. A ja mu daszek.
A.
I dlatego ja nie mogłem wejść tam do ciebie. Ale tak to bym wszedł.
Ale on nie miał ammo i...
Kolega typ na mnie.
Dobra.
O, 20... O, dead. Dead.
Ja bym z niego matsy zebrał.
Itemy.
O!
Zarobiście.
Dobra, widzowie, dzisiaj snajpa masta będzie, snajpa masta.
O.
Daj impulsy. A, nie dało. To dzisiaj jak snajpa wypadła, to snajpa masta będzie. Tylko jak jeszcze byś mi do niej ammo dał, bo mam jeden pocisk.
Dobra, rakietnicę mam fioletową XD. Masz coś do białego?
No. Masz ammo. Masz ammo.
A do białego chcesz?
Co?
Coś? Ten?
Ale co?
Ten? Znaczy, czy masz? Czy dasz mi?
Ale co?
Ten? Whiff? No czy masz białe leczenie?
No rzucałem ci apteczkę, ale nie chciałeś, no to zebrałem.
No to daj.
Ale nie chciałeś.
Pamiętajcie widzowie, najważniejsza jest komunikacja.
Mhm.
<laughs> Rel.
O matko. Ale dobre te chipsiki sobie zrobiłem. Znaczy to tata mi zrobił, ale mieliśmy wspólny plan po prostu.
Mhm. O, snajpa!
Gdzie ty niby masz snajpa? O, faktycznie.
Znaczy...
Jeden dostał 20.
Dobra, lecisz do bana.
A jakby go tak skolapsować?
No bez kitu też tak pomyślałem. No to śmiesznie by było. Nie,
Wiesz, że masz plecy.
nie wytrzymam. Wiem.
No, mógłbyś szybciej te schody rozwalać, bo ja do niego spamuję. Dobra, tego spadzika biorę ja, bo ja rozwaliłem ich. I ja też tego sędzika biorę, bo ja też ich rozwaliłem.
Ok.
I ja w ogóle jestem najlepszy i nie mam w ogóle dużego ego, tylko mam dużego skilla. <laughs>
I dużego. Znaczy ten.
Głowę, głowę.
<laughs> Głowę. Taka niezręczna sytuacja.
No, kolega chce tworzyć family friendly content i jeszcze mi mówi, żeby kolega family friendly, a kuźde nie wiadomo, co miał na myśli.
Ale to nie było nic. To właśnie, to nie było jakieś takie ten. No normalne, wiesz, no. A tylko był komplement w twoją stronę, że tak dobrze grasz w Fortnite'a.
O, idealnie.
Siup.
Ale gówno. Jedyna dobra rzecz to, że Big.
Dobra, dawaj, robimy tego Rocket Ride'a.
Czekaj, tylko Biga wypiję, bo jak nie wyjdzie, to rozsadzi nas w powietrze.
Znaczy tylko mnie jak coś, wiesz? Ej, dawaj tu ustań. I ja cię tak ten.
To nie ma szans, że wyjdzie, ale okej. A weź wystrzel w moją stronę rakietę. Czekaj, chodź tutaj. Tą stronę chcę. Wystrzel w moją stronę.
Tej, o taką może być?
O, no, może być, no. Ale skucajka, skucajka, skucajka.
3.
I nie tak wysoko, tylko tak na poziomie nóg.
3. No. 3, 2, 1.
No, dawaj. Coś nie wyszło, jeszcze raz.
Coś nie poszło. Może trochę dalej. 3, 2, 1. Nie wyszło.
Jeszcze raz.
3, 2, 1.
Kurde, blisko.
3, 2, 1.
No, co jest?
3, 2, 1.
O! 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 Udało się! Udało się! O! O kurde! Wyszło, kolega!
Zarąbi.
Dawaj tam na górę. Masz jeszcze ammo?
No i przypał. Nie.
Dobra, jeden snajper dostał.
Ziombelek.
Tam w budynku, jak ich zabijemy, to będziesz mieć itemy.
Tu z dropa będę mieć itemy. Snajpa fioletowa. Kocham, kocham, kocham. Cyk,
A kolega, srać mi się chce.
impulsy. Family friendly. Ok.
No co? Srać mi się chce.
<laughs> Głośniej to powiedz.
Nie.
Co ja mam ci na to przyklaskać, czy co?
<laughs> Nie wiem, zrób coś.
<laughs> Czekaj, już biegnę.
O kuźwa. <laughs> Kolega, bo tam osoby mają snajpę za nami. Osoby, osobniki takie śmieszne.
Dwójka mnie dojeżdża. Ja jestem słaby w tą grę.
Tak, chcesz się bawić? Dobra. Za drzewkiem mnie nie znajdą, nie?
Wiadomo.
A ty kolega już nie kontaktujesz?
No.
Słabo.
Ja nawet pompy nie miałem, nie?
A! Ale sraka! A, dobra, podjeżdżam ich. O kuźwa. A.
Biegnij! Żebyś zdążył.
A!
Dobra, ja idę zjeść elo.
Ja ziemniaczki wpierniczam. Nie.
No ja zespamowałem typa, ale co z tego. Ej, ale te orzeszki są zarąbiste, bo one są w takiej posypce, która się nie nakleja na palce. Zarąbiste.
O mój Boże! What oro! What oro! Thank you for the sniper. Thank you for the sniper, guys.
Automatycznie.
Z automatu. Dobra, zabiłem go, kuźwa. Nie będziesz mi mojego mysia pysia zabijać.
A
Troszeczkę.
30. Do ściany.
O, tu jest jego duo!
Dobra, leżą.
Nice. Dobra, dostała. Wreszcie.
I tym pieczonym, upieczonym jak orzeszki na głębokim oleju akcentem dzisiejszy film uznaję za zakończony i dam 120. Znaczy obstawiam, że polecicie to. Elo.